Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lorion i witam was w trzydziestym trzecim odcinku Watch Dogs dwa. I musimy podjechać e, do latarni morskiej. Tam kontynuacja poprzedniej misji z tymi chińskimi znaczkami czy coś takiego. Dobra, już jesteśmy w sumie. Tylko teraz tam wejść. I ładnie tu. Ładnie. Tu mam, mamy jakąś znajdźkę. Żebym ją zgarnął? Gdzie ona jest? To niby tutaj? A no rzeczywiście, dobra, punkty badań mamy. I lecimy na latarnię. Schody są dla słabeuszy. I inne tego typu yy, drabiny właśnie. Dobra, rozpoczynamy misję. Let's go. O, tam kolejną znajdźkę mamy.
Okay, I made it and I'm good to go. Hey, Ray, no lie about the view.
I do not lie, my friend.
Uh-huh.
You two play nice. You ready, Ray?
Yep. Protocols are ready for you.
I'm gonna see what's up with that barge.
O, zhakuj statek.
What's the plan?
If I read the blueprints right, and I know I did, it's got cameras that I can hack. I'm going for an inside peek.
And then what?
Hijack the shit out of it as soon as I figure out how.
That's crazy. I love it.
I want their main server, and that means bringing it closer to us. I'm going inside.
Dobra, tylko jaki statek? Nie, niezbyt go widzę. Już tego widzenia, tego hakerskiego nie mogę łączyć. O, tu nic nie ma chyba. A dobra, mamy znaczek. Teraz mi się pokazał. Okej.
Come on, man. Don't keep us in suspense. What do you see?
Damn, they're not fucking around here. I see a lot of top-end hardware. I also see an admin terminal, but I'll need to snoop around and find some login credentials.
Tu mamy jakiegoś drona, który pewnie się przyda. Albo niekoniecznie.
Hey, hey now, someone here likes toys.
Josh toys or Sitara toys?
The kind that needs batteries. The kind I can control remotely.
Now you're just
Za dużo głosów słyszę. Um, co teraz? O. Dobra, mamy kamerę. Pakujemy typa. Teraz mogę wejść? Nie mogę i tak. Wejdźmy tu. A, nie sięgnę. Jestem w jakimś robocie chyba. Aha, aha. Nie, to typo. Bo tak chodzi, to musimy poczekać po prostu. Niech sobie idzie w tą stronę i zhakujemy to, to żółte coś. Odszukaj login. Okej.
I think I found the password.
Dobra. Odszukaj login i hasło.
Read Chinese.
Mamy hasło, fajnie.
Numerical sequence. Can't hurt to try.
Jakoś piętro wyżej by się trzeba było dostać. Dobra, teraz wejdziemy? Nie wejdziemy. Hmm. Nie mają wyżej tych kamer? Prądy mogę od nich wziąć. Pieniążki. Hmm. Tu nie mogę. Jak się tym dronem wydostać? To, jest, to wygląda jak winda trochę.
That?
Hmm. Chyba że tędy?
New hackers coming.
Nie ma dupa. Ta, tam na górze coś. Tutaj jest wjazd. Dobra. Jesteśmy na dobrym tropie. Dobra, wjeżdżamy. I proszę bardzo, proszę bardzo. Ugryzłem się w język. Ła. Trochę zabolało. Ale mówię jak robot. Ha. Dobra. A, już jesteśmy. I tyle w sumie.
Now this room looks important.
This is why we love people who check that little remember me box. I found a login name.
Co teraz?
I think I have what I need to access the ship's systems.
Sweet. Get yourself back to the admin terminal.
O, wracamy do terminala. Tu, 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 tu. Zauważyłem, że jak jestem skupiony na jakiejś czynności, zaczynam gadać jak robot. Dobra, mamy terminal.
I'm in.
Any idea how you're bringing the barge in closer to shore?
You should totally spoof the fuel gauges. Make them think they have a leak.
<laughs> Yeah, sounds good. Okay, I spiked the fuel gauges. Made them think they're low on fuel. They're coming in to gas up.
Nice! We've got a boat waiting for you at the Marin docks.
Szybko się skapnęli. Gdzie mam się teraz włamać? No, to już koniec. Tak jak myślałem. To teraz jakąś łódką będziemy wbijać? Tam mamy łódeczkę. A, misja już wykonana jedna. Teraz część druga. Gdzie ja muszę się dostać? Dobra, to widzimy się za chwilę, mordki. A jeszcze tak e, przed cięciem e, powiem wam, że żebyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i w sumie to tyle, widzimy się za chwilę. Dobra. Witam was. Wróciłem. E, miałem drobne problemy. E, rozwaliłem motor i w sumie samochód, moją fiametkę zatopiłem gdzieś tam. Nie wiem, jak tu teraz wejść, bo, bo mnie policja goniła. Przejechałem jakąś typiarkę przez przypadek i taki pościg był. Masakra. Dobra, ale już jesteśmy. To, to najważniejsze.
Retrofit.
Chill out.
I lined this up for you.
Nice. You coming with?
This is all yours. When the barge comes in range, this'll get you there fast.
Dobra, dwa tysiące metrów naszą łajbą to jakoś nie, niedaleko.
I timed every barge hack with activity on the New York Stock Exchange. Every time, it matched up with periods leading up to volatile trading all the way back to two thousand seven.
two thousand seven? Wait, you saying the financial crisis was...
An early bellwether test to manipulate buying and spending patterns on an already susceptible market.
But how did the Auntie Shu Boys have access to it that early? Unless...
Unless they were given the access to it?
Plausible deniability?
Maybe.
Dobra, już pr- prawie jesteśmy, więc nie ma co robić cięcia, bo jak robię cięcia, to zazwyczaj mi nic nie wychodzi. Albo sobie pogarszam wszystko. Dobra, już jesteśmy. Hello, my friend.
I reached the barge.
Keep the line open. You're out there without a lifeline.
I promise not to drown. I'm going in. Wish me luck.
Kurde.
What's your plan? There may be hundreds of servers on board a ship of that size.
I need to hack the admin terminal to locate the server we want.
Oni się nie skapnęli, nie? Na górę muszę się dostać jakoś. Tu coś ma... A, tutaj zaczynaliśmy, dobra. Hmm. Oj, oj, oj. Prawie bym mnie zobaczył. I ktoś mnie zobaczył, oczywiście. Tamten pajac. To będzie ciężkie. Ciężka misja.
Dobra, mamy pierwszą część pewnie. Teraz czas na obronę.
Ah, that should do. See if the back door is still good. I found the main server on their system, just need to physically locate it.
What they describe as portable may not be what you're thinking.
Oh? How big you think this thing is?
Industrial size.
I'll keep the line open. Found the server. How exactly am I getting this off the boat?
The blueprints you found show a service elevator shaft.
They say that shaft is a bad mother.
Shut your mouth!
I'm talking about elevator shaft.
<laughs> I can dig it.
Get the server up on deck and we'll take care of the rest.
O, o.
Dobra. Jeszcze kawałeczek. Ale ty! Co się stało? Zgubiłem. Ale mam fokusa. Naprawdę to się w głowie nie mieści. Jakiego ja mam teraz fokusa. No, serio? Dobra. Trzeba tylko wykręcić. Dobra. Jazda z tym. O! Nie wiem, czy lepiej... Poczekaj na ewakuację, minutę.
Shit, that's not good.
Jak oni nic nie zrobią, to
What's the plan?
Almost there.
chillerka.
Josh, what the fuck?
Watch the clock.
Jak oni nic nie zrobią z tym... Kurde, za, za blisko mikrofonu jestem. Jak nie zrobią z tym serwerem, tak?
twenty-nine seconds away.
Damn, man.
What?
Okej.
I like to be punctual.
Oj! Oj, oj. Co tu? Dobra, jeszcze nikogo tu nie ma.
Where are you?
You should see me right about now.
What am I looking? Holy shit, that's no moon. <laughs> Is that your drone?
Surprise! Custom built for us.
Ale dziwne, bo oni, on powiedział Marcus, że widzi, a byliśmy pod podkładem.
Marcus, where are you? You need to hook up the server to the drone.
Po, pokładem.
Drone? Wait, never mind. Fuck it. Be right there.
Dobra, misja wykonana. Nice. O kurde. Dzień, dzień dobry. Sila, Sila? Dobra.
Fuck. Oh, God. Oh, shit. Stop looking fucking down. Oh, God. Okay. Okay.
Ale gigadron.
What? Fuck. Hey, yo, Josh, man. How many times have you flown this thing?
Hm. Nie, misja mi się podobała w sumie. Tylko miałem takie skupienie. No to nie jest łatwe.
From the submarine cables to the spying and sabotage by groups like DedSec. Now, I will tell you this. Blume is working on a product that will eliminate this problem. Now, and be the one deliver the
Fucker gave the hackers bellwether access so they could test it for him.
Then spun the attack as a vulnerability on the submarine cables.
announcement, but we both know how crazy P R people can be, right?
Gotta hand it to the asshole.
Thanks for your time. I gotta run.
You know more companies are gonna sign up for Blume's satellite pipeline.
Okay, so we release everything we have on Duchamp, okay? Let the public hang him like they did fucking Mussolini.
Breaking his neck isn't the answer, man.
Well, sitting on our asses isn't either, okay? No, but for once what I want you to do...
Shut up! He's baiting us. I think.
He's trying to neutralize us one last time as a threat. And we are a threat. We agreed, all of us, to play this thing out on our own terms. Has that changed? Good. We almost have everything we need to hurt him permanently. So let's all get back to work, and let's bring this thing home. Hmm? All right.
O, kolejny poziom. Czy odblokujemy w końcu ten napad na no, Noodle? Na, na Bloom, na Bloom. Nie, na Noodle już był. Um, kolejne punkty. Ty dużo mam tych punktów. Dobra, to lecimy. Ulepszony profiler. Yy, to nie wiem, czy to chcę. A tutaj mam coś? Mm. Dobra, to, to może być spoko. Tak mi się wydaje. To, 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 to nie. Nie. Majsterkowanie. Inżynieria społeczna, hakowanie pojazdów. Co ja tu mam jeszcze? Masowe hakowanie pojazdów. No to, to by było spoko. Dobra, niech to będzie. I w sumie to by było na tyle. Odblokowaliśmy to? Czy, czy jak? Ile w ogóle nam brakuje do tego atak na Bloom? No nie wiem. Dobra, to, to by było na tyle. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Strzelcie łapkę w górę oraz yy, subskrypcję. I napiszcie jakiś komentarz, więc cześć i czołem. Do następnego.